Dzień dobry Państwu. Witam w kolejnym wydaniu infraSTUDIO. Kontynuujemy dziś rozmowę z Dariuszem Kiełtyką z gliwickiego oddziału amerykańskiej firmy Fluor. Zakończyliśmy ostatnią rozmowę, oceniając wpływ pandemii na działanie takiej korporacji właśnie jak Fluor. A w tej części skupimy się na biznesie Life Science i zaawansowanych technologii. Zapraszam. Darku, o rafineriach już mówiliśmy w pierwszej części, zwłaszcza w tym XX wieku złotej polskiej chemii, złotego okresu polskiej chemii. Od tego zaczynaliście, prawda? Wszyscy oczywiście potrafią sobie wyobrazić, do czego służą petrochemie. Przejdźmy jednak do tego, czym jest tak naprawdę life science.
Tak, Fluor w zasadzie w tej chwili SA należy do grupy biznesowej Advanced Technologies and Life Science i w ramach tej struktury realizujemy projekty już od 2010 roku. To jest nasz główny kierunek, ale oczywiście wciąż dywersyfikujemy obszary przemysłu naszych projektów.
A czy life science to może akurat farmacja?
Dla nas to przede wszystkim farmacja, ze wszystkimi technologiami, które tu występują, czyli formy płynne, sproszkowane, stałe, biotechnologia, large scale, small scale, single use. Z tym wszystkim już mieliśmy do czynienia i nasze referencje budujemy na rynku, czy już zbudowaliśmy w Polsce dla klientów farmaceutycznych polskich, ale także służymy jako ta platforma inżynierska w ramach projektów Life Science w całej Europie i Stanach.
No, druga grupa waszych projektów z kolei to zaawansowane technologie. Wiesz, ja to odbieram jako bardzo szerokie pojęcie i bardzo niejednoznaczne określenie. O jakie dokładnie technologie chodzi?
Dla nas zaawansowane technologie, mówię te główne nurty, to są przede wszystkim baterie, centra baz danych oraz półprzewodniki. Tu widzimy, że w ostatnich latach jest duże zainteresowanie inwestycyjne na rynku i według nas te prognozy zostają optymistyczne na najbliższe lata. W ramach naszej organizacji wyróżniamy jeszcze trzecią grupę projektów, Advanced Manufacturing. I tutaj wchodzi przemysł spożywczy, zaawansowane materiały, czyli na przykład włókna węglowe oraz szybko zbywalne towary konsumpcyjne.
To jeśli chodzi o ten przemysł bateryjny, to cię jeszcze zapytam, czy to jest bardziej elektromobilność, czy może magazyny energii?
Magazyny energii. W tej chwili zdobywaliśmy już doświadczenie przy produkcji elektrod, ogniw bateryjnych oraz całej produkcji baterii właśnie na potrzeby samochodów elektrycznych.
No już te wszystkie rzeczy, o których mówiłeś, no, nawet elektromobilność w jakiś sposób związana jest z chemią. Natomiast wiesz, zainteresowały mnie te centra baz danych, bo one mi się raczej kojarzą z branżą IT. Czy to jakiś przypadek, czy może jakieś plany na przyszłość?
Nie, to jest potrzeba rynku i dywersyfikacji naszych projektów. Staramy się właśnie wciąż podtrzymywać naszą tradycję, wchodzić w nowe gałęzie przemysłu po to, żeby bardziej zapewnić stabilną przyszłość sobie.
To wróćmy jeszcze na chwilę do tematu energii, bo czy macie również projekty związane z energią odnawialną?
Mamy takie <clears throat> referencje w ramach korporacji, głównie w energetyce, ale mamy także jako Fluor własną technologię opatentowaną do przechwytywania dwutlenku węgla ze strumienia gazów wylotowych. Bardzo znana i dobra technologia. Natomiast w Gliwicach póki co koncentrujemy się na zrównoważonym rozwoju. Mam tu na myśli sustainability, to jest ostatnio takie bardzo trendy, ale mamy postawiony cel i konsekwentnie go realizujemy, czyli do 2023 roku mamy być neutralni węglowo z naszej działalności i floty samochodowej.
No nieźle. To wymaga chyba jakiejś pewnej zmiany świadomości, jakichś przyzwyczajeń. To nie jest prosta sprawa.
Nie, wymaga to zmiany kultury organizacyjnej i pewnej świadomości. Mamy powołany zespół do spraw sustainability w biurze i oni prowadzą kampanię informacyjną. Także wzrasta świadomość naszych pracowników, zmienia się nasze biuro, sposób funkcjonowania biura. Ale co jest bardzo ważne, my pomagamy także naszym klientom w tym, żeby realizować te cele. Mamy tak zwany Sustainability Playbook i na wczesnych etapach inwestycji dyskutujemy z klientami, dając im do wyboru różne opcje, jak daleko chcą iść w to sustainability. Pomagamy w tym.
No, dużo teraz mówi się z kolei o energetyce jądrowej, konieczności budowy w Polsce pierwszych reaktorów. No wiesz, ja pamiętam takie zapowiedzi jeszcze z czasów studiów w latach 80. Miało to być bardzo duże wyzwanie również dla inżynierów budowlanych w końcu. Czy uważasz, że będziemy się z tym mierzyć?
Budowa elektrowni jądrowej, tej dużej elektrowni jądrowej, to jest ogromne wyzwanie, wymaga ogromnych nakładów finansowych, zasobów ludzkich i odpowiednio wykształconej kadry. Myślę, że wszyscy mniej więcej wiemy, gdzie się z tym znajdujemy, natomiast moim zdaniem to wymaga odblokowania na poziomie rządowym i według mnie większe szanse realizacji mają małe reaktory modułowe, SMR. Fluor nawet jest udziałowcem w takiej firmie NuScale, o Nuclear Scale, która ma skalowalną technologię w tym zakresie. Także z tym wiążemy nadzieję. No ale Fluor ma także duże referencje w tej dużej energetyce jądrowej także.
Mhm. To a czy twoim zdaniem mamy w naszym kraju przygotowaną kadrę do tego typu zadań?
Moim zdaniem nie, ponieważ projektowanie takiego typu obiektu wymaga już referencji doświadczenia i sądzę, że samą część technologiczną dostarczy dawca technologii, natomiast ten tak zwany balance of plant będzie robiła firma z referencjami, przypuszczalnie zachodnia, być może taka, która ma oddział w Polsce, jak na przykład Fluor. I myślę, że tędy tą ścieżką to będzie podążało.
Będziemy budować własne kompetencje, własną kadrę.
Tak, tak jest.
Darku, bardzo dziękuję Ci za dzisiejsze spotkanie, za rozmowę. Życzę Ci dalszych sukcesów w realizacji takich ambitnych projektów w ramach Fluora czy własnej ścieżki, własnego rozwoju. Może właśnie dzięki temu uda się podnieść kompetencje naszych inżynierów. Ja tu liczę też na współpracę z naszą uczelnią, bo jesteśmy w końcu sąsiadami prawie że, w zakresie tych zaawansowanych technologii.
Ja również dziękuję bardzo, było mi bardzo miło.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję, do widzenia.
Państwu również dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejne edycje infraSTUDIO.